Przyjechały z Jeleniej Góry, wyjechały o 21 wczoraj, wyjechały całą noc i dzisiaj dojechały. Nie, no dzisiaj wracają. Wiesz co, ja nie wiedziałem, no właśnie, ja nie wiedziałem, mogę zapytać, ale nie są myślę, że one dzisiaj wracają. Nie wiedziałem, że to tak będzie, mogę zapytać, albo ktoś inny mogę zapytać. Nie wiedziałem, że to są takie połączenia. Ale oczywiście ukrywamy koszty. Dobrze. Nie wyglądają na senne. Są podekscytowane.
Nie wyglądają na senne. No, że tak powiem, tak jest.
Szanowna Pani Marszałek, Szanowne Panie i Panowie Senatorowie, Szanowni Goście. Witam Państwa na uroczystości otwarcia wystawy pod tytułem Pod okiem zaborcy – Miejsca i ludzie pracy organicznej, zorganizowanej na wniosek wicemarszałka Senatu Rzeczypospolitej Polskiej pana Rafała Grupińskiego.
Wystawa została przygotowana przez Pałac Generała Dąbrowskiego w Winnej Górze. Serdecznie witam panią marszałek Senatu Rzeczypospolitej Polskiej Małgorzatę Kidawę-Błońską oraz pana marszałka Rafała Grupińskiego. Witam także panie i panów senatorów. Witam szanownych gości, dyrektora Pałacu Generała Dąbrowskiego w Winnej Górze, pana Marka Romana oraz prezesa Fundacji Zakłady Kórnickie, pana doktora Dariusza Grzybka. Witam również bardzo serdecznie wszystkich pozostałych gości, w tym przedstawicieli instytucji kultury oraz władz samorządowych. Uprzejmie proszę o zabranie głosu panią marszałek Małgorzatę Kidawę-Błońską.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. To dla mnie wielka radość, że znowu w Senacie mamy kolejną bardzo ciekawą pod każdym względem wystawę. Jestem przekonana, że ta wystawa będzie dobrym miejscem edukacyjnym dla setek młodych osób, które codziennie odwiedzają Senat. Ta wystawa przyciąga nie tylko nasz wzrok, bo jest naprawdę bardzo piękna, ale także treści, o których mówi, są bardzo ważne i chyba w tym momencie, w jakim żyjemy, wyjątkowo ważne. Bardzo dużo mówimy o patriotyzmie, o bohaterstwie, a zapominamy o czymś, co w Wielkopolsce o tym wiedzą wszyscy, ale czymś, co było niezwykle ważne, żeby Polska przetrwała. Zachowanie tych rzeczy najważniejszych dla Polaków. Języka, kultury, społeczności, nauczenia się współpracy, współdziałania. I ta praca organiczna, takie skromne słowo, to okazało się wielką potęgą, bo udało się przygotować Polaków pod zaborami do tego, żeby mogli odbudować i stworzyć nowe państwo, tą wymarzoną Polskę, że w tej swojej pracy przechowali tradycje, wartości i to wszystko, na czym można budować. Stworzyli wspaniały fundament do budowy nowoczesnego państwa. Bez pracy organicznej, bez uczenia samodzielności, mądrości, współpracy, edukacji, dbania o kulturę i o finanse, bo także to było tam, nie można myśleć o przyszłości. Wielkopolska to pokazała i my w całej Polsce powinniśmy się tego uczyć. Ta wystawa jest bardzo potrzebna i mam nadzieję, że Każdy, kto ją zobaczy, wyniesie stąd taką świadomość, że w życiu te najmniejsze rzeczy są najbardziej ważne, bo budują tą wielkość. Chciałam bardzo podziękować panu marszałkowi Grupińskiemu, bo kiedy parę miesięcy temu przyszedł i powiedział, że tę wystawę zrobimy w Senacie, powiedziałam z przyjemnością, ale nie wiedziałam, że będzie tak ciekawa i tak fajna. Za to dziękuję. Dziękuję twórcom, organizatorom za to, że nie tylko przygotowali tę wystawę, ale jednak promują i mówią cały czas o tych wartościach, o których w codziennym życiu zapominamy. I już teraz gratuluję laureatom konkursu o pracy organicznej. To ważne, że ciągle chcą się ludzie kształcić, uczyć i chcą tę wiedzę przenosić dalej. Oddaję głos panu marszałkowi, bo on o tym powie najlepiej. Dziękuję bardzo.
Uprzejmie dziękuję pani marszałek i proszę o zabranie głosu pana marszałka Rafała Grupińskiego.
Dziękuję bardzo. Muszę powiedzieć, że to jest w jakimś sensie spełnienie moich marzeń. To jest pewien element tego oczywiście. Kiedy wiele lat temu rozmawiałem z marszałkiem województwa wielkopolskiego, że warto zrobić na wzór szlaku Polski Piastowskiej, zrobić taki szlak pracy organicznej, to wydawało się, że to będzie projekt bardzo długo teoretyczny i w istocie tylko rzucony jako idea, a to okazuje się, że nie tylko ten szlak jest dzisiaj budowany, nie tylko, że włączyły się do niego liczne samorządy, instytucje, ale także możemy w Senacie tę ideę przypomnieć. A warto wiedzieć, że w istocie cała ta koncepcja zrodziła się wprawdzie już w początkach XIX wieku, ale dojrzała po klęsce powstania listopadowego. I warto wiedzieć, że ci organicznicy poznańscy, a ponad 2000 ludzi brało udział w powstaniu listopadowym z Wielkopolski, że ci organicznicy, którzy tak potem pracowali nad towarzystwami pomocy nauce dla młodzieży, zakładali kółka rolnicze, zakładali spółdzielnie, zakładali banki spółdzielcze, wreszcie budowali bazar czy Teatr Polski, że oni, tak jak Karol Libelt, był artylerzystą, Krzyż Virtuti Militari za udział w powstaniu listopadowym. Karol Libelt, a Karol Marcinkowski kawaleria i też Order Virtuti Militari za udział w powstaniu listopadowym. To byli organicznicy, którzy wcześniej wyciągnęli wnioski, że trzeba najpierw budować świadomość narodową, trzeba budować społeczeństwo, dzisiaj byśmy je nazwali społeczeństwem obywatelskim, jeśli chce się wygrać powstanie. Więc oni to mówili w latach 30. XIX wieku, że aby wygrać powstanie, trzeba najpierw budować organizację od podstaw, pracą od podstaw.
I powstanie wielkopolskie zwyciężyło. Proszę zobaczyć, ile lat jednak musiało minąć, ile tej pracy dwa, trzy pokolenia włożyły w budowę wielkopolskiej samoorganizacji, żeby na końcu ich słowa się sprawdziły. A są tam postaci wspaniałe, i jak od Karola Marcinkowskiego przez Emilię Szczaniecką po Mielżyńskiego czy Dezyderego Chłapowskiego i tak można by tych nazwisk tu wymieniać wiele, czy księdza Wawrzyniaka chociażby, ale tak się wtedy mówiło, że w Wielkopolsce mówiło się przekąsem, że rządzą doktor, kobieta i pan z wąsem. To chodziło oczywiście o Marcinkowskiego, chodziło o Emilię Szczaniecką i chodziło o Macieja Mielżyńskiego. Emilię Szczaniecką odprowadzał kondukt, który ciągnął się przez 12 kilometrów. Karola Marcinkowskiego żegnało w Poznaniu ponad 20 tysięcy Wielkopolan. To były wielkie postaci, dokonały wielkich dzieł, a ich idee przetrwały i cały czas, myślę, są czymś, co nam przyświeca. Powiem prosty przykład z okresu międzywojennego. Kiedy powstało Polskie Radio, w 26 roku Warszawa zaczęła uruchamiać Polskie Radio. Poznań miał licencję dostać w roku 30. Co się stało? Towarzystwo Radiowe w Poznaniu i powiaty poznańskie złożyły się na zakup aparatury, na wynajęcie studia i uruchomili radio w 27 roku, nie czekając na to, kiedy dostaną pozwolenie z Warszawy. Więc ta sama organizacja zawsze u nas była, jest, trwa i niech będzie wzorem dla wszystkich, którzy chcą cokolwiek w życiu dobrego zrobić. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję panu marszałkowi i proszę o zabranie głosu dyrektora Pałacu Generała Dąbrowskiego w Winnej Górze, pana Marka Romana.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Marszałku, Panie i Panowie parlamentarzyści, senatorowie, senatorki, posłanki, posłowie, drodzy goście. Nie trudno jest opowiedzieć interesująco historię romantyczną, nawet jeżeli dość często zdarza się tak, że kończy się ona zgliszczami. Uważam, że dość trudno jest w interesujący sposób opowiedzieć historię ciężkiej pracy, strategii i konsekwentnej realizacji tej strategii na co dzień. A to jest zadanie, które stoi przed całą społecznością Szlaku Pracy Organicznej, która zresztą dzisiaj jest tutaj w bardzo dużej liczbie gości.
I tak jak wspomniałem, historie romantyczne często kończą się zgliszczami, czy materialnymi, czy społecznymi, czy też emocjonalnymi. Dziedzictwo pracy organicznej pozostawiło po sobie wspaniałe zabytki materialne. I te zabytki materialne dziś, od czerwca 2023 roku, tworzą miejsca na Szlaku Pracy Organicznej, inicjatywie powstałej zarówno z inicjatywy samorządu województwa wielkopolskiego, ale oczywiście jako pomysł pana wicemarszałka Rafała Grupińskiego. Chcemy zachęcić również tą wystawą do tego, aby wszyscy, którzy odwiedzają Wielkopolskę, podróżowali szlakiem pracy organicznej i poznawali to wspaniałe dziedzictwo. Tutaj ponownie powiem coś już, co zostało powiedziane. Dziedzictwo, które jest aktualne do dziś i jest ono ponad granicami Wielkopolski, a przynajmniej chcielibyśmy, żeby stało się dziedzictwem nas wszystkich, dziedzictwem w postaci nowoczesnego patriotyzmu. Kilka słów o wystawie. Tak jak już powiedziałem, trudno jest opowiedzieć mało emocjonującą historię w sposób ciekawy, dlatego zastosowaliśmy tutaj pewien, jak to się dzisiaj mówi, twist. Postanowiliśmy rozesłać za organiczniczkami i organicznikami listy gończe, co w rzeczywistości nie mogło mieć miejsca, dlatego że oni pracowali legalnie. Mamy wobec tego poszukiwanych. Ale kiedy przyjrzymy się bliżej tej wystawie, okaże się, że są oni poszukiwani wyłącznie za same zacne rzeczy, które łącznie złożyły się na budowę społeczeństwa obywatelskiego, a więc nie spoglądania tylko do momentu ewentualnego wygranego powstania, ale również tego, co dalej. Zachęcam do doświadczenia tej wystawy. Z tego miejsca bardzo chciałbym podziękować zarówno pani marszałek, jak i całemu prezydium Senatu, w szczególności panu wicemarszałkowi Rafałowi Grupińskiemu za uchylenie nam drzwi senackich. Chciałbym podziękować nieobecnemu dzisiaj z nami panu marszałkowi województwa wielkopolskiego Markowi Woźniakowi za sfinansowanie tej wystawy oraz bardzo licznie przybyłej delegacji Departamentu Kultury Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu z panem dyrektorem Włodzimierzem Mazurkiewiczem na czele, ale również pani kierownik Edycie Waszczuk, którzy zachęcili mnie do tego pomysłu stworzenia tutaj tej wystawy. Chciałbym podziękować wszystkim twórcom tej wystawy. Chciałbym podziękować Kancelarii Senatu za wsparcie nas w tym przedsięwzięciu, a także wszystkim Państwu, społeczności Szlaku Pracy Organicznej, którzy na co dzień wspierają nas w budowie tej idei. Zanim głos zabierze mój następca, chcę Państwa również poinformować, że zmierzamy do tego, aby nowym partnerem szlaku, i bardzo za to dziękuję, panie prezesie, stała się właśnie Fundacja Zakłady Kórnickie. Także przed nami wspaniała przyszłość i rozwój tej struktury. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję bardzo panu dyrektorowi. A teraz poproszę o zabranie głosu prezesa Fundacji Zakłady Kórnickie, pana doktora Dariusza Grzybka. W tej części odbędzie się również uroczyste wręczenie nagród laureatom konkursu Praca Organiczna 2.0.
Bardzo dziękuję. Pani marszałek, panie marszałku, panie dyrektorze. Ogromne podziękowania składamy jako my, fundacja, cały zespół, że jesteśmy tutaj z państwem dzięki zaproszeniu pana marszałka Rafała Grupińskiego, ale dziękujemy za to, że jesteśmy w specjalnym, specyficznym, wyjątkowym momencie życia fundacji. W tym roku fundacja kończy 100 lat istnienia. 100 lat pracy na rzecz narodu polskiego, na rzecz obywatelskości, patriotyzmu. Fundacja założona przez Władysława Zamoyskiego. 101 lat temu nasz fundator ze swoją siostrą Marią Zamojską na Zamku Królewskim w Warszawie przekazał pradziadkowi pani marszałek akt donacyjny panu prezydentowi Stanisławowi Wojciechowskiemu, akt, który rozpoczął budowanie fundacji wyjątkowej. Fundacji, która ma działać na rzecz narodu polskiego w każdym pokoleniu. I tym, który jest obecnie, ale tym w przyszłości. Fundacja jest istotna dla Polek i Polaków. Fundacja powoduje, że młodzi ludzie, którzy biorą udział w ogólnopolskim konkursie wiedzy i umiejętności Praca Organiczna 2.0, dowiadują się o wartościach, które powodowały tworzenie relacji, tworzenie wspólnoty, tworzenie wreszcie sieci współpracy, która pozwoliła odzyskać niepodległość. W tym pokoleniu niepodległość jest nam dana, ale nie zawsze tak musi być. Młodzi ludzie, którzy pracują w swoich małych wspólnotach, którzy tworzą relacyjność, działają na rzecz wspólnych projektów, łączą i parafie, i samorządy, i fundacje, organizacje pozarządowe, są przykładem, że praca organiczna nie jest tylko terminem historycznym. Praca organiczna jest terminem, który wypełnia wiele działań młodych ludzi.
Konkurs rozpoczął się w 2017 roku. Od tego czasu w konkursie wzięło udział kilka tysięcy młodych ludzi. Zdajemy sobie sprawę, że we wszystkich gminach, powiatach, szkołach dzieją się rzeczy ważne i istotne. Konkurs Praca Organiczna 2.0 pokazuje jako platforma innym młodym ludziom, innym nauczycielom, że warto działać na rzecz swojej małej wspólnoty, bo te małe wspólnoty budują nasz naród. Gratuluję wszystkim nauczycielom, wszystkim uczniom, którzy na przestrzeni ostatnich lat brali udział w konkursie, bo to są najlepsi ambasadorzy pracy organicznej. Bardzo dziękuję.
Zapraszam laureatkę, uczennicę Annę Słaboń. Zapraszam laureatkę, uczennicę Nadię Ziemniak. Zapraszam opiekunkę laureatek, nauczycielkę panią Katarzynę Wronę. Dziękuję Państwu bardzo. A teraz pani marszałek Senatu Rzeczypospolitej Polskiej Małgorzata Kidawa-Błońska wręczy medal z wizerunkiem orła, symbolem Senatu RP, dla prezesa Fundacji Zakłady Kórnickie, pana doktora Dariusza Grzybka. Serdecznie dziękuję pani marszałek. A teraz zapraszam organizatorów oraz laureatów wraz z członkami Prezydium Senatu do wspólnego zdjęcia.
My też dołączymy.